czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego roku w czwartym liceum odbył się pierwszy turniej dotyczący znajomości lektury Bolesława Prusa Lalka. Wzięło w nim udział cztery drużyny, których członkami byli uczniowie naszego liceum. Stali się oni bohaterami dnia, ludźmi, którym udało się przeczytać całość powieści o przygodach Stanisława Wokulskiego i Izabeli Łęckiej. Uczniowie stanęli przed rozwiązaniem trudnych zadań dotyczących treści lektury. Każda drużyna spotkała się z różnego rodzaju konkurencjami. Walka była niezwykła. Każdy chciał zwyciężyć. Widzowie oraz jury byli zdziwieni wiedzą uczniów. Pierwsze miejsce otrzymała drużyna ananasów z klasy trzeciej C. Nagrodę wręczyła pani dyrektor Aleksandra Dopierała. Pomysłodawcami konkursu byli uczennica klasy trzeciej C Anna Myronenko oraz nauczyciel języka polskiego Jarosław Darczuk.